Jest mu znacznie trudniej fotografować, ale napędza go autentyczna pasja. Mariusz Świerczyński, rodem z Sieradza, jest niepełnosprawny od 24 lat. Fotografią zajmuje się od ponad 10 lat i niewątpliwie ta pasja pomaga mu żyć. Mariusz Świerczyński, sieradzanin, który wiele lat mieszkał w Zduńskiej Woli, a obecnie jest warszawskim prawnikiem, ma świadomość swoich ograniczeń. Mimo tego ciągle poszukuje, podróżuje, czego efektem były już dwie wystawy w Galerii Teatr Sieradzkiego Centrum Kultury, prezentujące fotografie z Kresów Wschodnich i z południa Włoch.
Żeby zachować różnorodność ujęć, ja muszę poszukiwać takiego miejsca, które no niestety często jest dla mnie niedostępne. Wiadomo, że na drzewo nie wejdę, ale czasami trzeba korzystać z pomocy innych, ale nie da się ukryć, że niestety czasami trzeba zrezygnować z jakiegoś ujęcia, a czasami po prostu tak poszukiwać takiego miejsca, które umożliwi mi zmianę pozycji.
Dlatego pan Mariusz zmuszony jest wkładać więcej wysiłku w fotografowanie i ma świadomość swoich ograniczeń. Jednak mimo tego
Myślę, że fotografia, jeżeli ma oddawać, pokazywać nam nasze życie, to człowiek musi być w centralnym miejscu. Zdjęcie bez człowieka dla mnie jest martwe, jest nudne. Tam po prostu nic się nie dzieje. Natomiast człowiek postawiony przed jakimś obiektem architektury, przed jakimś krajobrazem, powoduje, że sytuacja, którą fotografuję, jest niepowtarzalna.
z pomocą przyjaciół Mariusz Świerczyński przejechał pół Europy. Wszędzie fotografował, ale niemal zawsze starał się to robić tak, aby na jego zdjęciach najważniejszy był człowiek.
Jest to wyjątkowy artysta, chociażby ze względu na sposób poruszania się, sposób fotografowania jakby z innego punktu widzenia niż my poruszamy się i widzimy. No oprócz tego zupełnie inaczej dostrzega ludzi. Na tych fotografiach widzimy, że jest bardzo wrażliwy na ludzi.
Ale nie tylko dlatego fotografia jest dla Mariusza Świerczyńskiego najważniejszą ze sztuk.
Fotografia daje możliwość poszukiwania estetyki, piękna, które nas otacza. Nie jest może ono dominujące, natomiast fotografia nam umożliwia znalezienie takiego wycinka rzeczywistości, który się jeszcze zachował, a który w moim odczuciu jest godny tego, żeby to udokumentować, żeby to znaleźć, albo nawet jakoś tak pokazać w taki bardziej malarski sposób.
Aby to osiągnąć, Mariusz Świerczyński fotografuje na tradycyjnym filmie.
No już tak, no i montaż tam wchodził później w to wszystko, nie?
Nie stosuje też żadnej obróbki komputerowej zdjęć.
Zainteresowanie tam było tym, tak?
Planuje oczywiście kolejne podróże i kolejną wystawę. Może za rok, może za dwa, ale na pewno znowu pokaże swoje fotografie szerokiej widowni.
Wie pan, wymyśliłem takie ujęcie. To jest kwestia, mówię tak.